To jest część jakby druga, ale wrzucę je prawie w tym samym czasie. Będzie zaznaczona, która to część. Dobra, po 10 minutach wrzucę kolejną może. Ale udało mi się zrobić to i mam otworzonego Robloxa. Patrzcie, już zmieniam nazwę na Nela Official, więc no. Teraz zmienimy to, ten jakby awatar. Więc no. Mam 0 Robuxów, więc szkoda. Dostosuj. Głowa i ciało. Dobra. Takie są jeszcze. Jak to wygląda. I one strasznie. No i dobra, chcę taką. Włosy. Kurde, co to jest? Co to jest? Nie no dobra, zostanę przy tych, no bo skóra. No taka. Głowy. No ja mam. Bez tego. Nie, bo wtedy ma taką jakby kółkowatą. A ja muszę mieć taką. To mam już wybrane. Karpus. To nie wiem, co to. No ja mam wszystko już zrobione, tylko jeszcze ubrania. Ja nie wiem, czy to się dobrze nagrało. O, jakąś nową dodali. A, bo jest chyba jakieś... Ja sobie pizzę w takim razie biorę. To nie chcę. Spodnie klasyczne. Jakieś takie... Nie. Zostaje jak zawsze. Taki, więc... Strona główna. Tu mi się jeszcze wyświetla. Więc tak. Na YouTubie. Pewnie to się będzie załadować. Na YouTubie, jeśli się uda, zrobię live'a. Będziemy razem grać. Więc no. Pamiętajcie, gram o 8. Znaczy gram już od 7. 50 będę grać, ale no jakby będziecie mnie spotkać tak najwcześniej o 8.